Witaj na kanale Narcyzm i Psychopatia z Autentycznym. To kanał o toksycznych, zaburzonych, narcystycznych osobach. Jesteś tu, by zdobyć bezcenną wiedzę, zastosować ją w praktyce i zmienić swoje życie na lepsze. Jesteś tu, by w porę wykryć zagrożenia i zakończyć wyniszczające relacje. Umów się na konsultację. Napisz na autentyczni23@gmail.com. Polub, skomentuj, subskrybuj, udostępnij. Narcyz gra inaczej, jak nie widzisz. Narcyz ma przynajmniej dwie osobowości, dwa sposoby zachowania, dwie role, dwie strony medalu, dwie twarze. Narcyz jest nieszczery i podstępny, nie wyraża prawdziwych uczuć, oszukuje ludzi, podsuwa ludziom złe pomysły, daje złe wyobrażenie, złe wrażenie, ukrywa to, kim jest naprawdę. Ukrywa to, o co mu chodzi, na czym mu zależy. Osoby narcystycznie zaburzone są fałszywe, zakłamane, obłudne, nie są prawdziwe, nie są szczere ani dla ciebie, ani dla kogokolwiek innego. Narcyz tylko udaje, że czuje, że ma określone emocje, że źle się czuje. Robi tak, by dostać to, czego chce. Narcyz pokazuje ci to, co chcesz zobaczyć. Dokładnie to, co chcesz zobaczyć. Pokazuje miły, troskliwy, pomocny charakter. Pokazuje bezinteresowność. Ma to na celu cię zmanipulować. Tak, abyś robił to, czego chce narcyz. Narcyz udaje, że mu na tobie zależy, że o ciebie dba. Narcyz udaje, że ma do ciebie szacunek. Narcyz udaje, że ma wartości moralne i etyczne. Możesz mieć inne zdanie, możesz się nie zgadzać z narcyzem, lecz w dalszym ciągu postrzegasz to jako coś normalnego. Rozpoznajesz i rozumiesz, że normalni ludzie też się sprzeczają, też się kłócą. Nie jest to więc dla ciebie poważnym sygnałem ostrzegawczym, lecz wraz z upływającym czasem Zaczynasz akceptować, że fałszywy charakter jest tym, kim jest naprawdę. Zaczynasz widzieć narcyza jako kogoś troskliwego, odnoszącego się z szacunkiem. Widzisz go jako kogoś, kto chce dla ciebie jak najlepiej. Akceptujesz te cechy jako część jego osobowości. Akceptujesz jego fałszywą osobowość jako prawdziwą i autentyczną. Słuchasz tego, co mówi, obserwujesz, co robi i akceptujesz to, za kogo się podaje. Lecz nie zdajesz sobie sprawy z tego, że narcyz tak naprawdę cię studiował, obserwował, analizował to, co lubisz i czego nie lubisz. Narcyz wie, co chcesz zobaczyć, narcyz wie, co chcesz usłyszeć i pokazuje ci to wszystko. To tak jak z kupnem używanego samochodu. Kiedy idziesz go obejrzeć, to jest przygotowany do sprzedaży. Umyty, odkurzony, wypolerowany. Może ma nawet nowe opony czy felgi. Nie wygląda na to, żeby były jakieś problemy. Sprzedawca doskonale wie, co klient chce zobaczyć. Co chce zobaczyć, gdy kupuje samochód. Wie, jak auto ma wyglądać, jak powinno wyglądać. Wie, że chcesz czyste auto, zadbane. Wie, że nie chcesz mieć żadnych problemów, żadnych komplikacji. Dlatego też podejmuje odpowiednie kroki, by zapewnić, że tak właśnie będzie się prezentować. Robi tak, ponieważ chce, żebyś kupił od niego samochód. Pokazał ci go jako coś dobrego dla ciebie, więc jesteś szczęśliwy, że w końcu kupujesz samochód. Na początku wszystko wygląda dobrze, lecz po kilku kilometrach czy kilku tygodniach, miesiącach zaczynasz zauważać problemy, różnego rodzaju problemy mechaniczne, elektroniczne, których nie mogłeś dostrzec podczas oglądania, podczas kupowania samochodu.
Może pojawiają się problemy z silnikiem, ze spalaniem, z dynamiką, z zawieszeniem, więc umawiasz się do serwisu i odkrywasz, że silnik wymaga naprawy, że samochód nie jest nawet bezpieczny, nie powinien się poruszać, nie powinien nawet dostać przeglądu. Zainwestowałeś swoje pieniądze w to auto, a teraz jesteś zmuszony zaakceptować, że nic nie możesz z tym zrobić, nie możesz go nawet sprzedać komuś innemu. Jesteś zmuszony zaakceptować, że zostałeś oszukany, zostałeś ogłupiony, a sposób, w jaki sprzedawca prezentował ci ten samochód, jest tym samym sposobem, w jaki narcyz sprzedaje siebie samego. Musi tak postępować, by podpisać umowę, by zakończyć transakcję, by zabezpieczyć cię jako swoje źródło zasilania. Pokazuje ci wszystko to, czego pragniesz, wszystko to, co chcesz zobaczyć, kiedy spotykasz go na początku, lecz wraz z upływem czasu, im więcej czasu spędzasz z narcyzem, to zdajesz sobie sprawę z tego, że jest tu jakieś drugie, ukryte dno, druga strona medalu, że jest zmiana w charakterze względem tego, co na początku ci pokazał. Na początku pokazał ci jedno i nigdy nie podejrzewałbyś, że zobaczysz drugie. Nigdy nie podejrzewałbyś, że może funkcjonować w ten sposób. Jest tak, ponieważ narcyz to zataił, ukrył to przed tobą. Niektórzy nieuczciwi sprzedawcy wykręcają nawet żarówki, żeby nie paliły się błędy na desce rozdzielczej. Narcyz nie ujawnił drugiej strony, prawdziwej strony swojej osobowości. Nie ujawnił niczego z tego, kim jest naprawdę. Narcyz ma wiele wad, wiele problemów, które ukrywa przed tobą. Ukrywa je przed tobą tak długo, jak się da. Tak długo, dopóki nie jesteś w pełni zaangażowany, aż już nie zainwestowałeś siebie maksymalnie w taką relację.
Wiele osób narcystycznie zaburzonych ma poważne problemy z opanowaniem złości, gniewu i nienawiści. Wielu ma też problemy z uzależnieniami. To rzeczy, o których nigdy nie wiesz na początku, ponieważ narcyz zrobił co w jego mocy, by to przed tobą ukryć. Narcyz oszukał cię i zmanipulował, byś uwierzył, że fałszywy charakter jest tym, kim jest naprawdę. A to, kim jest naprawdę, to ktoś, kto jest bardzo lekkomyślny, kto głupio, bezmyślnie się zachowuje, kto jest niedbały i nieodpowiedzialny. To ktoś, kto nie myśli o konsekwencjach własnych działań. Wiele osób narcystycznie zaburzonych nadmiernie angażuje się w ryzykowne zachowania, nałogi, czy to seks, alkohol, pornografia, narkotyki. Dzieje się tak, ponieważ nie są zadowoleni ze swojego życia, nie są szczęśliwi, starają się uciec od rzeczywistości. Nie obchodzi ich, co jest prawdą, a co kłamstwem. Nie obchodzi ich, co jest dobre, a co złe. Nie ma niczego takiego, czego by nie zrobili, by dostać to, co chcą. Narcyz nie cofnie się przed niczym, by dostać to, co chce. Osobowość, którą pokazał ci na początku, nie była prawdziwa, nie była autentyczna. Narcyz nie ma żadnych prawdziwych wartości, nie ma wartości etycznych czy moralnych, nie zależy mu na tobie, nie dba o ciebie, nie obchodzisz go. Zrobił to, co zrobił, by cię zwabić. Może ci się wydawać, że go poznałeś, może ci się wydawać, że wiesz, o co mu chodzi, że wiesz, na czym mu zależy. Może ci się wydawać, że wiesz, do czego jest zdolny, lecz jakim cudem miałbyś to wiedzieć? Oceniasz to na podstawie fałszywej osobowości, jaką ci pokazał, jaką wyświetlił, jaką odgrywał, lecz to nie był naprawdę on. A co jeśli ta osobowość, którą pokazuje ci teraz, też nie jest naprawdę nim?
Narcyz może ukrywać o wiele więcej. Możesz o tym wcale nie wiedzieć, możesz go wcale nie znać. To, co widzisz, jest jedynie czubkiem góry lodowej. Jest wiele rzeczy, których nie wiesz o narcyzie. Jest wiele rzeczy, których wolałbyś nie wiedzieć. Jest wiele rzeczy, o których nigdy się nie dowiesz. Narcyz pokazywał ci na początku wiele pozytywnych cech. Poznałeś ten dobry charakter, tą dobrą stronę. Stronę, która nie jest prawdziwa. Wkrótce zdałeś sobie sprawę z tego, że nie jest taki naprawdę, że to nie ma nic wspólnego z tym, jaki jest naprawdę. Poznałeś jedynie fałszywy charakter. To był ktoś, w kogo wierzyłeś i komu ufałeś. Miałeś przekonanie co do tego, że można na nim polegać. Wierzyłeś w jego słowa, w jego zdolności. Czułeś, że coś was łączy, że macie to połączenie, więź, coś więcej. Rozwinąłeś oczekiwania od osoby, która nawet nie istnieje. Czas mija, a ty zastanawiasz się, dlaczego narcyz nie jest w stanie dłużej spełniać tych oczekiwań, podczas gdy ta osobowość, ten charakter nigdy nie był prawdziwy. Nie wiesz, kim naprawdę jest narcyz. Nie wiesz, co naprawdę robi, gdy nie jest w twoim otoczeniu. Nie wiesz, czy nie dał komuś innemu tego samego charakteru, tej samej osobowości, tej samej roli. Kiedy tylko narcyz nie jest w twoim otoczeniu, to możesz być pewien, że robi coś takiego, co nie jest w twoim interesie, co nie jest dobre dla ciebie. Nie interesujesz go, nie obchodzisz, nie uwzględnia cię, nie bierze cię wcale pod uwagę. Jest tak, ponieważ osoba, którą poznałeś, nawet nie istnieje. Osoba, która wydawało się, że tak o ciebie dba, nie jest naprawdę tym, za kogo się podaje. To był ktoś, kto wiedział, jaki ma być, jaki chcesz, by był.
Narcyz wiedział, kim ma się stać, abyś go zaakceptował. Gdy już wpadłeś w tą pułapkę, to jest już za późno. Wtedy nie jest to łatwe, nie jest to proste i nie jest to szybkie, żeby się z tego wyplątać, żeby się z tego ewakuować. Miły, troskliwy charakter, osobowość, którą widziałeś na początku, zniknęła. Nie możesz już dłużej jej nigdzie zobaczyć. Lecz nie zmienia to faktu, że nadal masz więź, połączenie z fałszywą osobowością. Czujesz się tak, jakbyś chciał z nim być, tak jakbyś go kochał, tak jakbyś tęsknił, podczas gdy brutalna prawda i rzeczywistość wygląda tak, że ta osoba nawet nie istnieje i nigdy nie istniała. Uwierzyłeś w coś, co nie było nawet prawdziwe. Była to rola, iluzja, fantazja. Była to psychoza. Narcyz zachowywał się w taki sposób, w jaki chciałeś, na jaki oczekiwałeś. Narcyz wiedział, że to sprawi, że będziesz chciał się zaangażować. Wiedział, że to cię zwabi, że to cię przyciągnie. Narcyz zachowuje się inaczej, gra inaczej, w zależności od tego, w czyim jest otoczeniu. Zachowuje się inaczej, w zależności od tego, co myśli, że ludzie chcą zobaczyć. To, jak myślą o nim ludzie, dostarczy mu tego, czego chce. Narcyzowi tylko o to chodzi. Dlatego tworzy fałszywe tożsamości. Nigdy nie chodziło o to, by ci coś dać. To była tylko przynęta, podstęp, manipulacja, żebyś to ty dał coś narcyzowi, żebyś dał mu o wiele więcej, niż sam może ci dać. Umów się na konsultację. Napisz na autentyczni23@gmail.com. Polub, kliknij proszę przycisk kciuk w górę. Pomoże to innym ofiarom narcyza tutaj dotrzeć. Skomentuj, podziel się swoimi doświadczeniami i przemyśleniami z innymi. Subskrybuj, kliknij dzwonek, żeby upewnić się, że otrzymasz wszystkie powiadomienia o nowych nagraniach. Udostępnij. Naszym wspólnym celem jest zwiększanie świadomości w społeczeństwie i pomoc ofiarom psychopatów. Dziękuję i do usłyszenia wkrótce.